Mogłoby się wydawać, że czas koi rany, tymczasem 3 lata później jest to równie dojmujące, może refleksja głębsza, może wtedy byliśmy bardziej poruszeni samą tragedią, dziś jesteśmy bardziej poruszeni stanem państwa, w której do takiej tragedii doszło i 3 lata upływają, a tragedii wyjaśnić nie można.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my giniemy, póki nasi starsi bracia wędrują do ziemi. Tam tajemne biją źródła, tryskają strumienie. Tam śmierć pada na kolana przed wiecznym istnieniem.
Już drugi raz biorę udział w tego rodzaju koncercie, niezwykłym koncercie, który gromadzi ludzi z okazji rocznicy tego, co nazywa się niekiedy katastrofą albo zamachem w Smoleńsku. I jest to zawsze takie niezwykłe przeżycie, nie ze względu na to, co ja śpiewam, ale przede wszystkim ze względu na ludzi, którzy przychodzą, ze względu na atmosferę i ze względu na to, że czuję się tutaj wyraźnie taką solidarność. Myślę, że to jest dobre słowo. Człowiek przypomina sobie czasy komuny, choć nie mamy czasów komuny. To wszystko jest zupełnie inne. Rzeczywistość jest całkowicie odmienna, a jednak, tak jak za komuny dziś też ośmieszać się chce tych, którzy rzeczywiście no, dobijają się o prawdę, tak można by to określić. Nie mówię tu o tym, co rzeczywiście zdarzyło się w Smoleńsku, bo tego nie wiemy dokładnie, ale to, jak ta sprawa jest zaciemniana, odsuwana, przekłamywana, to widać, a nie wszyscy chcą to zobaczyć. I dlatego takie uroczystości czy spotkania, jak to dzisiejsze, no są niesłychanie ważne, bo człowiek pewne rzeczy spostrzega dobitniej i może też spotkać się z ludźmi, którzy czują podobnie.
Nie trzeba na to żadnych dowodów, bo to jest prawda ogólnie znana, że nic nie łączy tak dwóch narodów, jak krew w jednej ziemi przelana. I czas tu chyba nic nie zmieni, epoka za epoką mija. Im więcej naszej krwi w ich ziemi, tym nas mocniejsza wiąże przyjaźń.
Smoleńsk stał się kwestią polityczną, ale nie dlatego, że my żądamy prawdy o tej katastrofie, tylko dlatego, że tak usilnie usiłuje się umniejszyć tę katastrofę, zamieść pod dywan i wmówić polskiemu społeczeństwu, że może dalej się rozwijać jako naród bez wyjaśnienia przyczyn katastrofy smoleńskiej. Te 3 lata przede wszystkim pokazały nam, kto jest kim. Dlatego, że skala manipulacji i kłamstw, jakie po 10 kwietnia 10 roku pokazały się w polskich mediach i zostały upowszechnione w różnych kręgach społeczeństwa, pokazały, jak silna jest agentura wpływu w polskich mediach i jak silna jest agentura wpływu w tak zwanym polskim salonie.
Nie da się zatrzeć tego śladu wydarzenia, które było wstrząsem i powinno być cały czas wstrząsem, bo to był wstrząs, można powiedzieć, państwowy. To znaczy to jest coś, co obnaża niesłychanie wrażliwe, niedobre strony polskiej rzeczywistości. Obojętnie, czy to był zamach, czy nie był zamach, jak już ktoś powiedział, czy nie było zamachu, czy był, to tak jakby był zamach, bo właściwie obserwujemy takie działania, jakby on się rzeczywiście odbył. I to z dzisiejszego punktu widzenia jest po prostu coraz bardziej widoczne, właśnie ten fakt.
Odkąd podzieliło nas 96, 96 nas złamało, a tu mówią nam, że to przecież wie się samo przez się, że czas zrozumieć, żeby się nie rozumiało, że czas zawiązać sobie oczy jeszcze ciaśniej, jeszcze bardziej nie widzieć niż się nie widziało.
Zostało nas takich jeszcze trochę, dla których nie wszystko jest jasne, przeciwnie, takich, dla których sprawa nie jest jeszcze zakończona, bo słyszymy, że właściwie to nie ma o czym już dyskutować. Myśli się cisną jakby wczoraj.
Rządzący w żaden sposób nie starają się jednoczyć społeczeństwa, tak by wyciągnąć jakąś naukę z tej tragedii. No na pewno pozytywną rzeczą jest to, że zaczęliśmy głębiej zastanawiać się nad tym, gdzie leży Polska, jakie są jej międzynarodowe powinności, zależności, jakie mogą być naciski sąsiadów, że wiele grup społecznych zaczęło jakby głębiej przeżywać niepodległość.
Mnie się wydaje, że zwłaszcza w ostatnim roku to poczucie wspólnoty rośnie, że jest nas więcej, że poszerzyła się znacznie strefa wolnego słowa, ale jednocześnie z drugiej strony obserwujemy coś, czego nie widziałem w czasach PRL-u. Strach w ludziach, obawa, Rosnące podziały, rosnąca nienawiść. No jest mnóstwo jak gdyby sprzecznych sygnałów, sprzecznych impulsów. Niemniej oczywiście jestem optymistą i sądzę, że za jakiś czas będziemy rozmawiać, to będzie nas więcej i sprawy polskie wreszcie pójdą w dobrą stronę.